Jest ryba. No i mamy pierwszą rybę. Mamy to. Aloha widzowie, do was rybka z kopytem. W końcu jestem na rybach. W końcu jestem na rybach, w końcu udało mi się wyrwać. Już w tym nowym roku chciałem was powitać, chciałem wam serdecznie życzyć udanego tego sezonu. Niech to będzie epicki sezon w wykonaniu każdego z nas. Tego wam z całego serducha życzę. I co? Ja jestem na łowisku Rusiec. Trochę chorowałem, myślałem, że połowię trochę w nowy rok, ale niestety w nowy rok nic się nie udało połowić. No bo leżałem, leżałem, leżałem w łóżku. Nie było szans, żeby gdziekolwiek się wyrwać, więc niestety, ale trzeba było swoje odchorować. Mam nadzieję, że coś się uda połowić. Jest piękna pogoda. Korzystam jeszcze z tego, że nie ma tutaj tafli lodu, nie ma tutaj warstwy śniegu. I no i co? I będę próbował coś połowić. Jest jeden wędkarz ze mną. Zobaczymy. Zobaczymy. Jestem bardzo ciekawy, czy coś się uda złowić. No i co? I tyle. Zaczynamy. Rozkładam sprzęt i łowimy po raz pierwszy w 2023. Po raz pierwszy, ale nie ostatni. Jeszcze będziecie mieli mojej gęby w tym sezonie dosyć. Gwarantuję. Ten sezon będzie epicki. Także rozbijam sprzęt i łowimy. Wędki zarzucone. Dzisiaj jedna karpióweczka, jeden federek, method feeder. Co, i znowu łowisko tutaj to rekreacyjne. Strony moja miejscówka jest zajęta, na której ostatnio łowiłem, dlatego tutaj jestem z drugiej strony. No i co, i zobaczymy. Ciekawy jestem, czy coś się uda złowić. Piękne słoneczko świeci. Wędki zarzucone, jedna karpióweczka jest zarzucona bliżej brzegu, tuż przy samej burcie, a federek jest zarzucony bardziej w toni. Pamiętajcie, żeby przyciskać tutaj ten przycisk subskrypcji, bo dla mnie to jest bardzo istotne, ponieważ dzięki temu rozwija się mój kanał i dzięki temu mam coraz większe zasięgi. Kurde, mam dwa... Aha. Jest ryba. No i mamy pierwszą rybę. Miałem wam powiedzieć o miksach do PVA, a tu jest rybka. Muszę podbierak chapnąć.
Co tu mamy? Karpik. Mamy to. Aloha widzowie, do was ryba z kopytem standardowo na moim kanale. I co? Nastał ten dzień. Organizujemy gruby konkurs z kanałem Rafish. Do wygrania spinningowa wędka Shimano Katana, do tego kołowrotek Savage Gear SG2, który ma już nawiniętą plecionkę fabrycznie, żółtą. Do tego macie zestaw 10 przynęt gumowych od Savage Geara oraz główki jigowe, żebyście mieli gotowy zestaw do łowienia spinningowego. Tak grubo jeszcze nie było. Warunki konkursu. Klikajcie subskrypcję kanału Rafish, kanału Ruda Owca i łapka w górę oczywiście pod konkursowymi filmami i komentarz biorę udział. Wtedy włączycie się do zabawy i będziecie walczyć o ten fantastyczny zestaw, który widzicie tutaj i pewnie zobaczycie też na fragmencie filmu, który też specjalnie na tą potrzebę nagrałem. Jest grubo. Wbijajcie, subskrybujcie i obserwujcie nasze poczynania na łowiskach. Tak, bo to jest to, co kochamy robić. Życzę wam z całego serducha powodzenia i trzymam kciuki, żeby ktoś zgarnął ten zestaw. No i potem pochwalił się nim na Instagramie, na przykład oznaczając Rafiszka i mnie. Pewnie, że tak, dlaczego nie. Tak więc do zobaczenia, trzymajcie się, hej! Życiowa. Życiowa, szanowni państwo, życióweczka. Mamy to.
Jest. Piękny. Wypuszczamy go do wody. Życióweczka karpia. Jestem cały w śluzie. Jeszcze się nie wyszalał. Życiowa karpia na początek sezonu. Jeżeli ten sezon tak się zaczyna, to już się boję, jak on będzie wyglądał dalej. Ja! Ale cały się trzęsę, bo chciałem wam poopowiadać o nowych miksach do PV-ek. A tu nagle uderzenie w metodę. Szybko. Pierwsza ryba na pokładzie. Jedziemy dalej. Żeby ten sezon właśnie tak wyglądał, jak jego początek. Waleczna. Nie wymęczyła się w wodzie. Ale co ciekawe, wzięła na tą samą kulkę, dokładnie tą samą kulkę. Ja jej totalnie nie zmieniałem. Dokładnie ta sama kulka, która została z poprzedniego łowienia, gdzie złowiłem tego złotego karpia koi pamiętnego na Ruścu. I dokładnie na tą samą kulkę przywalił ten karp. Ale no życiowa na sam start sezonu. Szkoda, bo go nie zważyłem. Kurde, za krnąbrny był. Ale aż sobie chyba wyciągnę wagę i miarkę, bo mam ze sobą jeszcze nietestowaną. Oczywiście, żeby nie było, zeróweczka. Oj, piękne emocje, piękne emocje. No i znowu, kurczę, góruje u mnie feeder. Góruje u mnie metoda. Nie wiem, czy ten sezon raczej nie skupię się na metodzie, chociaż mówię, mam dwie karpiówki i trochę mi ich szkoda. Ale zobaczymy, bo nie jest powiedziane, że na karpiówkę się nic nie złapie, tak? Tam mam większą kulkę, większy zestaw. No zobaczymy. No ciekawe. Jedna rybka naprawdę duża się skusiła, ledwo się zmieściła do podbieraka. A ja zabrałem głupi ten podbierak po prostu, bo myślałem, że będzie brała drobnica. Wziąłem malutki podbierak Savage Geara, który, kurde, kupiłem sobie specjalnie do spinningu. Zawsze ja mam takie głupie pomysły. Pierwsze łowienie, kurde, karpiowanie pierwsze na Ruścu i nawet nie potrafiłem spakować ani maty, ani kołyski, ani nawet, kurczę, głupiego podbieraka karpiowego. No ale udało się wyjąć, kurczę, najważniejsze. Już pod koniec trochę dała się ta ryba wyciągnąć, bo gdyby tutaj powalczyła przy brzegu, to nie wiem, czy by się nie odpięła, chociaż była ładnie wpięta. Start sezonu jak dla mnie wymarzony, kurde, co tu dużo nie powiedzieć. Jeżeli nawet tylko ta jedna ryba się złowi, no to ja już mam PB pobity, tak? Więc no kurde, no naprawdę, jest o co walczyć w tym sezonie, jest o co walczyć i naprawdę ten sezon będzie kozacki. Kozacki, naprawdę. Jeżeli on się tak zaczyna, to aż się boję, jak on się będzie kończył. Mam nadzieję, że małżonka się ze mną nie rozwiedzie. Wyciągnę tą wagę. Savage Geara waga. Nie pokazywałem jeszcze. Bardzo fajna, bardzo wygodna. Jest tape, jest miareczka. Teraz jak coś się złowi, to na pewno będzie zważone i zmierzone. Bez wątpliwości żadnych. Pan Mateusz odwiedził na łowisku.
Siemano wszystkim, żółwik dla was.
Miło.
Kurczę.
Zawsze raźniej.
Przyjechałem zobaczyć, bo dzisiaj takie okazy, kurczę, na odcinku będą, że ja pierdzielę.
<laughs> Tak jest.
No przynajmniej już jeden jest, także czekamy na kolejny.
Tak jest. Mówię, sezon się zaczyna fajnie. Fajnie, mam nadzieję, że taki będzie cały kozacki. Mówię, jeszcze jest śluz na tym nawet.
Nie, wszędzie jest śluz, wszędzie nas ta ryba obspermiła, totalnie wszędzie. Słoneczko powoli zachodzi, powoli się będę zwijał. Mateusz wpada na herbatkę. Posiedzimy, pogadamy, pośmiejemy się. Co, panie, następne łowienie to już wspólne chyba, co?
Obiecuję.
No już kurna, ile można samemu siedzieć i pić zerówki.
No.
Nie no, śmieję się, zerówka dobra rzecz. Jeszcze jest pusto, gdyby ktoś chciał się wybrać na karpie, to śmiało można próbować. Czy to zima, czy to lato, czy to wiosna, czy to kurde jesień. Biorą. Po prostu, no co, no.
Wczesny sezon bardzo.
Mało, bo mało, ale biorą, więc nie ma znaczenia. Nie ma znaczenia. Komercja tutaj w sumie jest dobry, dobry okres, no bo jeszcze te karpie nie są tak nażarte. Już chyba troszeczkę głodnieją.
Wędkarzy mało, także spoko.
Wędkarzy mało, ta, więc jest szansa, że coś się złowi. Po co siedzieć w domu na dupie, warto próbować. Mówię, podbierak za mały, mata wypożyczona, bo swojej nie wziąłem. Dramat, pierwsze wędkowanie i dramat. Dramat, nic nie zabrane, siateczki nie zabrane, nic. Ale new PBS, najważniejsze. No i co? To by było na tyle. Kończymy dzisiaj łowienie. Łowisko Rusiec oddało dzisiaj, oddało zdecydowanie. Jest PB, pobite karpia. Pierwszy wypad w nowym roku. Nic tylko się cieszyć, nic tylko się cieszyć i patrzeć z nadzieją w przyszły sezon. Przyszły sezon, jeżeli tak się zaczęło, to już naprawdę będzie kozacko. Tak więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się dobrze oglądało. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror.